18:30 minęła. Michał Adamski, dzień dobry. Zaczynamy główne wydanie zbliżeń. Krew potrzebna od zaraz. Z powodu jej braku szpitale odwołują zabiegi.
Zdarzają się sytuacje, kiedy krew jakiejś grupy jest tylko i wyłącznie dostępna na ratunek życia.
Warto pomagać, bo nie wiadomo, kiedy my będziemy potrzebować tej krwi.
Na Krajowej Mapie Zagrożeń przybywa niebezpiecznych miejsc. Policjanci sprawdzają każdy sygnał.
W sposób anonimowy możemy na przykład napisać to, co nas nurtuje.
Jest nas coraz więcej i musimy się zachowywać jakoś w miarę, powiedzmy, kulturalnie czy ładnie, żebyśmy nie stwarzali sami zagrożenia.
Pomóc może każdy. Wolontariusze Fundacji Dr Clown rozpoczęli internetowe aukcje, by zorganizować warsztaty śmiechu.
Każdy przedsiębiorca bądź osoba prywatna, która ma konto na Allegro, może nas wesprzeć.
Brak krwi powoduje przekładanie planowych zabiegów. Tak jest w specjalistycznym szpitalu miejskim w Toruniu, ale w podobnej sytuacji są niemal wszystkie szpitale w regionie. Dlatego Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy zachęca do oddawania tego cennego leku, który może uratować życie. Dzisiaj specjalny ambulans stanął przed Urzędem Marszałkowskim w Toruniu.
Oddział hematologii Szpitala Miejskiego w Toruniu. To tutaj leczeni są pacjenci zmagający się m.in. z białaczką, dla których krew jest jedynym ratunkiem. Na razie jej na oddziale nie brakuje, ale w szpitalu każdego tygodnia przekładane są planowe zabiegi z powodu niewystarczającej ilości krwi.
Zabiegi planowane próbujemy przygotowywać w ten sposób, że krew jest zamawiana dla pacjentów wcześniej, natomiast zdarzają się sytuacje, kiedy krew jakiejś grupy jest tylko i wyłącznie dostępna na ratunek życia.
Na brak krwi w bankach wpłynęła pandemia koronawirusa.
Potencjalni dawcy się obawiają, że mogą się zarazić. Poza tym jest teraz okres kanikuły, wakacji, też jest zdecydowanie mniejsza ilość krwiodawstwa.
Dlatego Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zachęca do oddawania tego cennego płynu m.in. w takich mobilnych centrach poboru. Przed Urzędem Marszałkowskim w każdy trzeci czwartek miesiąca zatrzymuje się specjalny ambulans. Chętnych także tym razem nie brakowało.
Jest to jedna z niewielu substancji, których nie jesteśmy w stanie sami wyprodukować, więc jeżeli sami się nią nie podzielimy, to nie ma innego sposobu chyba aktualnie, żeby ją pozyskać.
Warto pomagać, bo nie wiadomo, kiedy my będziemy potrzebować tej krwi.
Aktualnie potrzebna jest każda ilość i każda grupa krwi. Eksperci zapewniają, że oddawanie krwi mimo pandemii jest bezpieczne.
My działamy w pełnym zabezpieczeniu i krwiodawcy, co najważniejsze, są bezpieczni.
Każdy zestaw do poboru krwi czy osocza jest indywidualny, sterylny, w układzie zamkniętym wszystko jest. Także młodzież nie powinna się bać.
Oddać krew może każda osoba, która ukończyła 18 rok życia, waży co najmniej 50 kg i jest zdrowa. Harmonogram mobilnych punktów dostępny jest na stronie internetowej Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Stacjonarnie krew można oddać w 13 miastach regionu. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Blisko 16 tysięcy zgłoszeń zaznaczono na Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa w 2019 roku w regionie. To narzędzie, które służy mieszkańcom do wskazywania miejsc wymagających interwencji policji. Zaznaczenie na mapie danego zagrożenia nie wymaga spotkania z funkcjonariuszem, a nawet opuszczenia własnego mieszkania, a policja ma kilka dni na zweryfikowanie zgłoszenia.
Czy wiesz, że informacje o zagrożeniach w Twojej okolicy możesz przekazywać policji bez wychodzenia z domu?
Do tego wystarczy połączenie z internetem. To narzędzie działa od 4 lat. Zostało stworzone po to, by wyeliminować pewne negatywne zachowania wśród społeczeństwa.
Zaznaczysz na mapie Polski odpowiednie miejsce i opiszesz swoje zgłoszenie.
Dla przypomnienia, na mapie, którą znajdziemy pod adresem strony internetowej mapy geoportal.gov.pl, możemy wybrać jedną z 25 kategorii. Może to być na przykład nadmierna prędkość, złe parkowanie czy nielegalne wysypiska. Ale społecznych bolączek jest więcej. Akty wandalizmu, niebezpieczne przejścia dla pieszych, nielegalne rajdy samochodowe czy nawet kłusownictwo. Naniesiona na mapę informacja zostanie przekazana do miejscowej policji, a każde zgłoszenie powinno zostać przez funkcjonariuszy sprawdzone.
Jak ktoś źle zaparkuje, oczywiście, że tak. Myślę, że tak, że to tak drugiej osobie jakby przeszkadza.
W tej chwili, kiedy posługujemy się takimi urządzeniami jak internet, one szybko, że tak powiem, pozwalają nam przynajmniej, obywatelom, reagować na pewne kwestie.
Powinniśmy się, powiedzmy, wie pani, coraz bardziej przyzwyczajać do rzeczy, że jest nas coraz więcej i musimy się zachowywać jakoś w miarę, powiedzmy, kulturalnie czy ładnie, żebyśmy nie stwarzali sami zagrożenia.
Tylko w Toruniu od 1 stycznia do końca grudnia 2019 roku mieszkańcy wskazali prawie 1900 miejsc na mapie, które uważają za zagrożone. Większość zgłoszeń dotyczyła przekraczania dozwolonej prędkości, parkowania pojazdów w miejscach niedozwolonych oraz spożywania alkoholu w miejscu objętym zakazem.
Często jest tak, że zabiegani nie mamy czasu, żeby przyjść na komisariat czy też porozmawiać z dzielnicowym, a tutaj w zaciszu domowym, w sposób anonimowy możemy na przykład napisać to, co nas nurtuje.
W Bydgoszczy w tym samym okresie zaznaczono blisko 5000 miejsc, w całym województwie prawie 16 tysięcy. Służby przypominają jednak, że w przypadku zagrożenia zdrowia lub życia zamiast wirtualnego zgłoszenia skuteczniejsze będzie to realne. Telefon alarmowy. Natalia Kurowska, TVP3 Bydgoszcz.
Zamiast hucznych obchodów kameralna uroczystość. Z powodu pandemii koronawirusa wojewódzkie obchody Święta Policji były inne niż poprzednie. Tradycyjnie jednak funkcjonariuszom wręczono odznaczenia, medale i nominacje. Z okazji Święta Policji na wyższe stopnie służbowe awansowało ponad 1400 policjantów z regionu.
Rozpoczęły się tradycyjnie od złożenia wieńców i zapalenia znicza przez kierownictwo Kujawsko-Pomorskiej Policji z komendantem wojewódzkim na czele pod tablicą pamięci upamiętniającą poległych na służbie policjantów. Następnie rozpoczęła się już oficjalna część uroczystości mszą świętą, która odbyła się w parafii katedralnej pod wezwaniem świętego Marcina i Mikołaja w Bydgoszczy. Msza ta celebrowana była przez ordynariusza diecezji bydgoskiej biskupa Jana Tyrawę. Kolejnym punktem tegorocznych wojewódzkich obchodów Święta Policji było wręczenie nominacji i odznaczeń policjantom, którzy awansowali w stopniu i którzy dostali odznaczenia i medale przyznawane przez prezydenta, ale także przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. Głos zabrał także wojewoda kujawsko-pomorski pan Mikołaj Bogdanowicz, który gratulował nam wszystkim w to jedyne w roku święto, ale też przekazał wyrazy uznania dla policjantów i pracowników policji za to, co robią na co dzień.
I kolejne informacje. Prokuratura Okręgowa w Bydgoszczy oskarżyła 6 osób o wyłudzenie pieniędzy unijnych na szkolenie osób bezrobotnych. Wnioski o dofinansowanie składała firma z Warszawy. Dokumenty, w tym podpisy rzekomych uczestników szkoleń, fałszowano. Na nieprawidłowości natrafili pracownicy Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Toruniu. Podejrzani wyłudzili 800 tysięcy złotych. Po wykryciu przestępstwa pieniądze zwrócono, ale oskarżonym i tak grożą kary do 8 lat więzienia.
Firma z Warszawy wygrywała przetargi na szkolenia w całej Polsce, za co otrzymywała dofinansowanie ze środków unijnych. Jedno ze szkoleń miało odbyć się także w Bydgoszczy. Okazało się, że podejrzewana firma razem z podwykonawcą projektu z województwa wielkopolskiego tworzyła fałszywą dokumentację. Kontrola urzędników z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Toruniu wykazała nieprawidłowości.
Były to między innymi nieprawdziwe, nierzetelne listy obecności uczestników szkolenia na warsztatach, nierzetelne ewidencje pracy personelu tego projektu, nierzetelne zaświadczenia i kwestionariusze dotyczące istotnych kwestii z punktu widzenia udzielenia wsparcia finansowego.
Rozpracowanie procederu to także efekt pracy policjantów z Komendy Wojewódzkiej. Z zebranych informacji wynikało, że warszawska firma mogła wyłudzić w ten sposób ponad 800 tysięcy złotych ze środków unijnych przeznaczonych dla województwa kujawsko-pomorskiego.
Na tym polega trudność pracy policjantów wydziałów do walki z korupcją, aby no to oszustwo przede wszystkim odkryć, a po drugie umieć zebrać materiał dowodowy, który umożliwia następnie przedstawienie zarzutów.
Zatrzymano 6 osób. Zostały oskarżone o oszustwa kredytowe polegające na przedstawieniu sfałszowanych dokumentów poświadczających nieprawdę w celu uzyskania dotacji. Wszystkim grożą kary do 8 lat pozbawienia wolności. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze w programie? Bon turystyczny 500+ przyjęty przez Sejm. Z pomocy może skorzystać nawet 6,5 miliona najmłodszych. Wybrała człowieka zamiast wolności. Młoda wilczyca zamieszkała w myślęcińskim zoo. Będzie można nim zapłacić za pobyt w hotelu, pensjonacie czy na kolonii. Sejm przyjął wczoraj ustawę o polskim bonie turystycznym. Bon o wartości 500 zł na każde dziecko będzie miał formę cyfrowego świadczenia, a nie gotówki. Otrzymają go wszystkie rodziny z dziećmi. To pomysł na wsparcie polskiej branży turystycznej. Podobne rozwiązanie wspierające lokalne firmy działa też w Toruniu.
Czwartkowe popołudnie w centrum toruńskiej Starówki. Turyści chętnie pozują do zdjęć z atrakcjami, które najbardziej kojarzą się z miastem Kopernika.
Niesamowita historia, zabytki i Mikołaj Kopernik.
Chcieliśmy tutaj dlatego, że jest spokojniej, cenowo jest przystępnie, no i jest dość blisko, dlatego że jesteśmy z Gdańska.
It is very historical town.
To niezwykle historyczne miasto z przepiękną starówką. Jestem zaskoczona tak dużą ilością ludzi. Toruń jest naprawdę bardzo ładny.
That's very nice.
W ubiegłym roku Toruń odwiedziła rekordowa liczba prawie 2,5 miliona turystów. W tym roku o takich wynikach można jedynie pomarzyć. Wszystko przez pandemię koronawirusa.
Widać to w ruchu turystycznym osób indywidualnych. Po prostu tych osób przybywających do Torunia jest mniej. Jeśli chodzi o grupy, to przede wszystkim grupy szkolne. Ten ruch znacząco spadł.
Jest mniej wycieczek szkolnych, mniej wyjazdów indywidualnych na weekend czy biznesowych. Paweł Bukowski od 10 lat jest przewodnikiem po Toruniu i regionie. Jak mówi, początek pandemii był dla niego bardzo trudny.
Na początku pandemii zanotowałem 100% stratę, czyli wszystkie grupy zostały anulowane i było to zupełnie naturalne. Aczkolwiek obserwuję od mniej więcej końcówki maja ożywienie, zapytania. Wręcz kilku grupom musiałem odmówić. Pojawiają się też inicjatywy miejskie w postaci rajdów, oprowadzań mniejszych zgromadzeń publicznych.
Kolejną miejską inicjatywą jest toruński bon turystyczny. Akcja polega na sprzedaży bonów m.in. na usługi hotelarskie, gastronomiczne, wstęp do atrakcji turystycznych czy udział w zorganizowanych wycieczkach lub imprezach, które będzie można kupić ze zniżką i wykorzystać po wygaśnięciu pandemii.
Dzisiaj już wiemy, że mamy 287 takich bonów turystycznych sprzedanych, a 37 podmiotów w Toruniu uczestniczy w tym programie. Jest dedykowana strona bon turystyczny dla Torunia i tam można taką usługę promocyjną kupić.
Zachęcić do wyjazdu na wakacje ma także rządowy projekt bonu turystycznego, który w środę przyjął Sejm.
Przewidujemy
Bon 500-złotowy na każde dziecko w rodzinie. W przypadku dzieci z niepełnosprawnościami będzie to kwota 1000 zł. Zostało to rozszerzane również na dzieci rodziców pracujących za granicą.
Bon dostaną wszyscy, na których aktualnie przysługuje comiesięczne świadczenie 500+. Nie będzie można wymienić go na gotówkę, lecz jedynie wykorzystać do opłacenia kolonii, obozów, wycieczek czy innych form wypoczynku dla dzieci. Ma być ważny do końca 2022 roku. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Uczniowie szkoły podstawowej nr 12 w Bydgoszczy wrócą we wrześniu do zupełnie innego miejsca. Za 19 milionów złotych udało się wybudować nową halę sportową, sale dydaktyczne i, co szczególnie ważne, salę do rehabilitacji. W szkole uczy się około 130 uczniów z niepełnosprawnością.
740 metrów kwadratowych nowej sali gimnastycznej powinno zachęcić uczniów do aktywności fizycznej. To obiekt, jakiego szkoła podstawowa nr 12 w Bydgoszczy długo nie miała. Starania o jej zbudowanie podejmowali też rodzice.
Na sali znajdują się tutaj boiska do koszykówki, do siatkówki, do piłki ręcznej, nawet do tenisa są też boiska.
To element dużej inwestycji. Za 19 milionów złotych rozbudowano obiekt. Są nowe sale lekcyjne, ale także zaplecze rehabilitacyjne i rewalidacyjne, gabinety psychologa czy pedagoga. Pomieszczenia są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Uczy się tutaj około 130 uczniów z niepełnosprawnością. Uczą się tutaj dzieci także z ościennych gmin.
Jeśli dziecko ma tych rehabilitacji, takich rewalidacji w szkole więcej, to później jest w domu nawet spokojniejsze. To tu naprawdę bardzo dobrze wpływa na rozwój dzieci, na ich zaangażowanie, na ich jakby przyrost wiedzy również.
Bydgoszcz wyda w tym roku na remont pozostałych szkół 5 milionów złotych. To m.in. termomodernizację obiektów.
Przygotowywane są remonty sal gimnastycznych, łazienek, ogrodzeń, pewne przebudowy w zespole szkół numer 15. Również i szkoła przy ulicy Czartoryskiego przygotowuje się na przyjęcie przedszkolaków, bo tam przenosimy dzieci z przedszkola Alfy, więc tych inwestycji jest sporo.
Są też pieniądze unijne. Z takiego wsparcia korzysta Zespół Szkół Budowlanych w Bydgoszczy. Placówka będzie jak nowa. Odnowione zostaną wszystkie pracownie. 11 sal, w których uczniowie zdobywają konkretne umiejętności zawodowe. Odmalowane zostały też ciągi komunikacyjne, sale lekcyjne i pomieszczenia gospodarcze. Ze środków budżetu miasta placówka zyska też nową elewację po wcześniejszym wykonaniu termomodernizacji.
Nie są lekarzami, a potrafią leczyć. Wolontariusze Fundacji Dr. Clown organizują internetowe aukcje i licytacje na organizację warsztatów śmiechu. Za zebrane pieniądze zostaną kupione materiały do zabawy dla dzieci ze szpitala imienia doktora Jurasza w Bydgoszczy i szpitala dziecięcego w Toruniu.
Podobno uśmiech pomaga leczyć. Dzięki wolontariuszom Fundacji Dr Clown szara szpitalna rzeczywistość małych pacjentów nabiera kolorów. I to całkiem dosłownie, bo oprócz klauna są też kolorowe postacie z bajek. Członkowie fundacji od 20 lat przenoszą dzieci do krainy dobrych myśli. W trakcie spotkań wolontariusze organizują zabawy i animacje. Dzieci tworzą ilustracje do swoich ulubionych bajek i biorą udział w wielkim rodzinnym turnieju gier planszowych.
Mamy duży bagaż ze sobą różnych ciekawych rzeczy, czyli na przykład naszych umiejętności tak naprawdę, czyli od żonglowania, kręcenia talerzami, skręcania balonów, czyli tych takich najprostszych, do oczywiście rozśmieszania. Jesteśmy w tym najlepsi.
Dzięki internetowym licytacjom pomóc może każdy. Zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na zakup materiałów, czyli m.in. bajek terapeutycznych, materiałów plastycznych oraz gier edukacyjnych, które trafią do dzieci na oddziale. Zbiórka jest prowadzona przez portal Allegro Lokalnie.
Pojawiają się kolejne przedmioty, które można zlicytować, ale też tak naprawdę każdy przedsiębiorca bądź osoba prywatna, która ma konto na Allegro, może nas wesprzeć kwotą jakąś za przedmiot, który aktualnie sprzedaje.
Dzięki internetowej akcji na twarzach ponad 150 dzieci ze szpitali w Bydgoszczy i w Toruniu znów zagości uśmiech.
Bydgoska fabryka Lloyda zyskała drugie życie. Dawna stocznia została otwarta po renowacji. W budynku będą się odbywały koncerty, bankiety i szkolenia. W ramach projektu Lato w Lloydzie na scenie zaprezentują się lokalni artyści. Jak wygląda fabryka po remoncie, sprawdzał Błażej Karczmarczyk.
Dawna stocznia i fabryka maszyn przy ulicy Fordońskiej w Bydgoszczy zyskała nowe życie. Na początku XX wieku produkowano tutaj urządzenia do wyposażenia gorzelni. Stąd pochodzi też słynna w Bydgoszczy barka Lemara. Teraz to miejsce zmieniło się nie do poznania, ale klimat udało się zachować.
Tak, udało się zachować chociażby dlatego, że jest to zabytek i mimo tego, że obiekt dzisiaj zyskał całkiem nową funkcję, to jest odwzorowany do oryginału, czyli wygląda bardzo podobnie, jak wyglądał te ponad 130 lat temu.
Co zostało tutaj wyremontowane w środku?
O, bardzo dużo, ponieważ budynek był w bardzo złym stanie. Nasza renowacja tego zabytku trwa już piąty rok i kończymy, otwieramy ten obiekt dla publiczności, dla naszych widzów. Praktycznie naprawiliśmy i całą stolarkę, elewację, wymieniliśmy dach, ponieważ stan techniczny tego dachu był bardzo zły. A oprócz tego zamontowaliśmy bardzo wiele inteligentnych, nowych systemów, które pozwalają nam zaadoptować tą halę przemysłową, dawną halę przemysłową, do bieżącej funkcji.
Co w tym budynku będzie się odbywać? Czy to będzie takie bydgoskie centrum kultury, można tak powiedzieć?
Bardzo byśmy chcieli, bo oczywiście możemy tutaj mnożyć różnego rodzaju pomysły, ale tak naprawdę najważniejsze, żeby odwiedzali nas mieszkańcy, żeby spędzali tu miłe popołudnia, wieczory i W tym obiekcie zaproponujemy szeroko rozumianą kulturę. Wszelkiego typu koncerty, kabarety. I my mamy wiele pomysłów, ale zapraszamy też mieszkańców do tego, żeby z nami współpracowali bądź nas inspirowali do tego, co da się tutaj zorganizować.
Bardzo dziękuję. A zatem dzisiaj fabryka Lloyda otwiera się na mieszkańców Bydgoszczy. Będzie można tutaj posłuchać muzyki na żywo w wykonaniu bydgoskich artystów, ale warto śledzić to, co dzieje się tutaj i będzie się działo w fabryce Lloyda, bo projekt Wakacje z Lloydem dopiero się rozpoczyna.
O czym mówił Błażej Kaczmarczyk. Pragnęła kontaktu z ludźmi, a jej nowym domem został ogród zoologiczny w Bydgoszczy. O młodej wilczycy mogli Państwo przeczytać w portalu TVP3 Bydgoszcz. Zwierzę przybłąkało się na jedną z prywatnych posesji pod Inowrocławiem. Prawdopodobnie ktoś je oswoił. Przyzwyczaiło się do ludzi na tyle, że powrót do lasu był niemożliwy. W zoo wilczycy towarzystwa będzie dotrzymywała lisica.
Moria, tak nazwano dwumiesięczną wilczycę. Szczenie przyzwyczaja się do swojego nowego domu. Jest nim ogród zoologiczny w Myślęcinku, a jej nowym stadem oswojona samica lisa hodowlanego.
W tej chwili poznaje swoje otoczenie, poznał już swoją towarzyszkę, czyli Rajsę, a również jest pod obserwacją behawiorysty, czyli będzie poddawany treningom medycznym.
Młoda wilczyca pojawiła się tydzień temu na prywatnej posesji pod Inowrocławiem. Napiła się wody i spokojnie zasnęła na podwórzu. Właściciel terenu zawiadomił Stowarzyszenie dla Natury Wilk.
Ja na żywo z takim szczeniaczkiem miałem pierwszy raz do czynienia. Zachowywał się tak naprawdę jak mały piesek. No, nie był jakoś specjalnie płochliwy. Mi nie dało to jeszcze do myślenia, jak się później okazało, no nie było to już takie naturalne zachowanie.
Marek Maćkowiak ze stowarzyszenia odnalazł ślady i wilczą rodzinę, by młode zwierzę mogło wrócić do swojego naturalnego środowiska.
Podjąłem próbę ustalenia, co się stało, że ten szczeniaczek wyszedł do ludzi, no bo to nie jest naturalne zachowanie. Spędziłem tam noc w lesie, nasłuchując, czy wilki po prostu wyją, czy coś się dzieje takiego, że można wywnioskować, że go w jakiś sposób nawołują. Nic takiego nie było.
Prawdopodobnie zwierzę było od małego pod opieką ludzi, ale uciekło. Pragnie kontaktu nie ze swoim stadem, a człowiekiem. Dlatego na łono natury już nie wróci, bo sytuacja, że Moria spokojnie zasypia na czyimś podwórku, pewnie by się powtarzała. W ogrodzie zoologicznym to ją będą odwiedzać mieszkańcy. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
To u nas teraz zapowiedź informacji sportowych i Artur Onacki.
Dzień dobry, a dziś m.in. koszykówka. Drużyna Enea Astorii Bydgoszcz rozpoczęła przygotowania do nowego sezonu. Zespół Artura Gronka nieco się zmienił, dołączyło 5 nowych zawodników, kilku rozstało się z klubem. Do inauguracji rozgrywek pozostał ponad miesiąc. W tym czasie drużyna Astorii będzie trenować, ale i rozgrywać mecze kontrolne. Najbliższy już jutro z Legią Warszawa, ale bez udziału publiczności. Później planowane są także sparingi z Anwilem Włocławek i Polskim Cukrem Toruń. Przypomnijmy, że w ubiegłym sezonie Enea Astoria zajęła w Ekstraklasie 11. miejsce. W serwisie sportowym dziś także m.in. lekkoatletyka, relacja z konkursu skoku o tyczce w warszawskiej siedzibie Telewizji Polskiej z udziałem Pawła Wojciechowskiego. Sport o 21:40, zapraszam.
A o godzinie 19, czyli za kilka minut, kolejny odcinek programu Z plecakiem przez region. Tym razem Kinga Wasilewska odwiedzi gminę Gruta. W kolejnym odcinku programu podróż po gminie leżącej nad 19 jeziorami. Autorzy podpowiedzą, gdzie odpocząć, co zobaczyć i co zjeść. Poszukają skarbów na terenie dawnego grodu. Zatrzymają się przed pałacem w Mełnie. Będą też wypatrywali ptaków zamieszkujących Dolinę Osy. Na koniec spróbują jedzenia przygotowanego przez członkinię Stowarzyszenia Aktywna Wieś Słup. Program dzisiaj o godzinie 19. A do plecaka warto chyba zabrać parasol. O pogodzie teraz Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Do naszego regionu dotarł front atmosferyczny, który przyniósł nam wzrost zachmurzenia, a także opady deszczu. Ale dobra wiadomość jest taka, że te opady deszczu zaczną ustępować już dziś w nocy. O poranku pojawią się większe przejaśnienia i rozpogodzenia. Jutro w regionie do południa pochmurno, ale po południu za to przewaga już pogodnego nieba na termometrach od 19 do 22 stopni. Szczegóły prognozy pogody już za moment. Zapraszam.
To była Dagmara Moranowska w głównym wydaniu Zbliżeń. To już wszystko. Ja zapraszam Państwa na nasz wieczorny serwis o godzinie 21:30. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.